No, dzień dobry, dzień dobry, moje kochane raczki. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu miesięcznym. Czytanie jest oczywiście na kwiecień 2024 roku, a czytanie będzie dotyczyć moich singli. Single zrobimy sobie tradycyjnie krzyż celtycki i zobaczymy, co karty będą chciały Wam powiedzieć. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi. Bierzcie to, co dla Was, resztę zostawcie, a jeżeli to czytanie to nie Wasza bajka, nie podpinajcie jej na siłę pod siebie, tylko sprawdźcie swój ascendent, księżyc bądź swój znak wenusowy. Wszystko jest w opisie pod filmem, także zachęcam do zajrzenia. No ogólnie, jeżeli jeszcze tam nie zaglądaliście, to zajrzyjcie. Albo, kochani, jeżeli jesteście pierwszy raz, to proszę Was, zapoznajcie się z tym opisem, ponieważ jest tam kilka naprawdę ważnych informacji. Moje drogie raki, zachęcam również oczywiście do zostawienia łapki w górę. Filmy miesięczne wychodzą na podstawie ilości lajków pod filmikami z poprzedniego miesiąca, więc warto zostawić łapkę w górę. Wówczas szybciej otrzymujecie swoje czytanie na kolejny miesiąc. Więc zostawiamy łapeczki w górę. Komentarze, subskrypcje, udostępnienia są również bardzo mile widziane. Każda forma wsparcia zresztą, więc z góry Wam za to bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję, że jesteście i już nie przedłużam. Lecimy z Waszym czytaniem na kwiecień. Co będzie stanowić wyzwanie dla Was, moje drogie raki, w tym miesiącu? Królowa Mieczy. Co będzie pomagać bądź przeszkadzać? Królowa Kielichów. O, patrzcie, jakie skrajności. <laughs> Co odchodzi do przeszłości? Paź Pentakli. Co jest podstawą tej sytuacji? Siódemka Pentakli. Co macie w głowie, w serduszku? Macie siłę. Co przyniesie niedaleka przyszłość? Ósemka kielichów. Jaka jest wasza energia? Wasza energia to piątka buław. Energia z zewnątrz, księżyc. Okej. Nadzieje bądź obawy, dziesiątka mieczy i wynik bądź rada, dziewiątka pentakli. I na spodzie mamy maga. Dobra, talia dopowiadająca jest. I lecimy. Kochani, wasze wyzwanie na miesiąc kwiecień. Królowa Mieczy. Postawić wysoko granicę i obciąć komuś łeb. <laughs> Tak bym powiedziała. Wygląda na to, kochani, że tutaj będziecie musieli się kierować bardziej rozumem. Albo właśnie ta analiza będzie w jakiś sposób waszym wyzwaniem. Nie wiem, zaraz sobie będziemy patrzeć. Może tutaj jest kwestia, że trzeba komuś powiedzieć coś dosadnie, postawić właśnie jakieś granice dosadnie. Coś będziecie musieli wyrazić bardzo mocno siebie, tak? Królowa Mieczy nie boi się mówić o sobie, nie boi się mówić o właśnie swoich granicach, o swoich potrzebach, albo o tym, co jej nie pasuje. Więc wygląda na to, kochani, że tutaj no, wejście w taką królową mieczy może stanowić dla Was wyzwanie, bo ja czuję, kochani, że właśnie Wy jesteście w swojej energii raczkowej typowo, czyli królowa kielichów.
Co może pomagać bądź przeszkadzać i pomagać i przeszkadzać. Uczucia, emocje, wrażliwość, empatia, takie podejście, że nie chcę nikogo skrzywdzić, nie chcę nikogo zranić, tak? Z drugiej strony wasze serce też może być przeszkodą, albo i nie. Zobaczmy sobie, bo tutaj są dwie skrajne energie, tak? Rozum i serce, które często, że tak powiem, są w konflikcie ze sobą. Nie wiem jak u Was, ale u mnie na pewno. <laughs> Więc zobaczmy najpierw tą królową mieczy. O co tutaj chodzi? Siódemka kielichów. Królowa kielichów. I arcykapłanka. Trójka pentakli, ósemka mieczy, rycerz pentakli. Wiecie co, kochani, ja czuję tutaj trochę energię. Królowa kielichów może być kimś, kogo poznaliście trochę. I tutaj też bardzo mocno mi się to zarysowało. I wygląda na to, kochani, że macie do czynienia z osobą, która sama nie wie, czego chce, albo wy nie wiecie, czego od was chce. Myślę, kochani, że ta osoba już mogła wkroczyć w wasze życie, albo dla części z was dopiero wkroczy w wasze życie. Możecie poznać je poprzez sprawy zawodowe, edukację, tego typu rzeczy. Myślę, kochani, że tu jest ktoś właśnie z bardziej znajomych albo ze współpracowników i, kochani, jest tutaj taka energia na zasadzie, że niby ta osoba, nie wiem, będzie tam jakieś komplementy walić, niby jest wami zainteresowana, ale trochę się wycofuje, ma jakieś tajemnice, nie mówi wam całej prawdy, milknie na jakiś czas, tu niby się umawia, ale niby coś tam. Jest takie trochę chwiejna ta energia, wiecie co? Tak jakby to niby szło, ale nie szło. I czuję, kochani, że wy będziecie musieli w końcu postawić właśnie jakieś czy granice, czy konkretnie pogadać z tą osobą, o co ci właściwie człowieku chodzi, tak? Bo ja w ogóle nie rozumiem. Może to być tak, kochani, że to jest ktoś, mówię, z kim współpracujecie albo z kim się kolegujecie i czujecie, że ta osoba coś do was tutaj ma, jakieś tam smoli, choleweczki i tak dalej, i tak dalej, ale tak naprawdę nie jest to takie doprecyzowane. I w pewnym momencie czuję, kochane moje raki, że wy się poirytujecie i stwierdzicie, kurde, ale na czym my stoimy, o co ci w ogóle chodzi, tak? Jesteś mną zainteresowany, czy nie jesteś mną zainteresowany, bo ja już kompletnie nie wiem. Trochę możecie się pogubić właśnie w działaniach tej osoby. Bardzo mocno czuję, że właśnie to jest kwestia pogubienia się w działaniach tej osoby, bo nie bardzo będziecie mogli zinterpretować, o co jej właściwie chodzi. Zobaczmy tą królową kielichów. Trójka buław. Trójka kielichów. I as pentakli. No i właśnie, kochani, to jest ta osoba. <laughs> To jest ewidentnie ta osoba. Powiedziałabym tak.
Tutaj ktoś chce faktycznie z Wami wejść na wyższy poziom. Tutaj wygląda na to, że ktoś jest zainteresowany Wami w dosyć poważny sposób, ale właśnie nie wie, czemu nie wykonuje jakiegoś konkretnego ruchu. Nie wiem, o co chodzi, będziemy tutaj dalej się dogadywać, będziemy dalej sprawdzać, o co chodzi energetycznie właśnie w tej sytuacji, ale myślę, kochani, że jest to ktoś właśnie z grona Waszych znajomych, bo trójka kielichów ewidentnie o tym świadczy, że to jest ktoś z grona Waszych znajomych. Oczywiście może to być kwestia, że to jest ktoś z przeszłości, chce wrócić do Was, ale właśnie robi to w mało umiejętny sposób, ale bardziej czuję, kochani, że jednak jest to ktoś nowy, kogo niedługo może poznacie, albo poznacie podczas jakiegoś wyjazdu, podróży, albo podczas jakiejś zmiany, która zachodzi w Waszym życiu. Może jakaś nowa praca, może jakiś nowy etat, może jakieś nowe przedsięwzięcie. Możecie poznać właśnie tą osobę w ten sposób, albo, kochani, dla części z Was możecie poznać ją przez znajomych, tak? Na jakiejś imprezie, coś w tym stylu. Taka osoba wkroczy w Wasze życie i ja czuję, że będzie Wami zainteresowana, ale no tutaj jest coś cholera nie tak, także będziemy sobie zaraz patrzeć, o co dokładnie chodzi. No i właśnie, co odchodzi do przyszłości? Paź Pentakli. Dla części z Was kwestia właśnie jakiegoś przyjaciela, znajomego, który już pojawił się w Waszym życiu, a dla części z Was jakaś szansa się otwiera na Was, być może właśnie też, żeby kogoś poznać. Nowa praca, nowy projekt, jakieś nowe przedsięwzięcie, zaproszenie od kogoś właśnie na jakąś imprezę, na jakieś spotkanie. No i z siódemką pentakli, kochani, tutaj jest kwestia właśnie jakiejś inwestycji. Pomału inwestujecie w coś. Zobaczmy sobie tą siódemkę pentakli. <clears throat> Paź mieczy. Arcykapłan. Królowa buław. Mag. Czwórka mieczy. Ósemka kielichów. Co to jest? Wiecie co, ja czuję, że dla części z Was może to być kwestia faktycznie finansowa. Może być tak, moi drodzy, że część z Was obejmie jakieś wyższe stanowisko gdzieś, może szykować jakiś awans, docenienie przez szefa, przez szefową, które sprawi, kochani, że właśnie wypiękniejecie, staniecie się bardziej w centrum uwagi i to wszystko sprawi, kochani, że będziecie bardziej rozchwytywani. Bardziej, bym powiedziała, dużo się osób będzie kręcić koło Was, tak? Będziecie naprawdę przyciągać uwagę różnych, różnych osób. Dla części z Was, kochani, może to być też taka sytuacja, że właśnie ten arcykapłan to jest właśnie osoba, którą poznacie. Osoba bardzo stateczna, dojrzała, może bardzo religijna dla części z Was. I stąd właśnie tutaj jakieś takie, nie wiem, czy blokady, może ta osoba będzie chciała wszystko zrobić, nie wiem, tak wiecie, w cudzysłowie po Bożemu i wiecie, tam nie będzie chciała się angażować przed ślubem, przed jakimiś stałymi związkami. No są tacy ludzie, którzy gdzieś tam bardzo mocno przestrzegają takich reguł. Ale no właśnie, to jest kwestia jakichś takich rozmów, zainteresowania się sobą. Myślę, że właśnie to jest to, kochani, że tutaj z tym magiem i czwórką mieczy to jest tak, że <laughs> nie wiem, jak to powiedzieć, będzie Dużo się będzie działo gdzieś tam na poziomie słów, ale mało w realu. Będzie dużo jakichś takich zaczepek, dużo jakichś takich komplementów, a później wycofywania się z tych komplementów. Nie wiem, czemu jakoś tak czuję taką energię takiego trochę bawienia się wami. Jakiś taki dziwny ten podryw. Nie podoba mi się do końca, bo ja lubię też konkrety, ja lubię, jak ktoś jest klarowny w swoim podejściu do mnie, a czuję właśnie, że tutaj jest taka energia, że tak jakby właśnie z jednej strony ta osoba może zachować się jak dzieciak, trochę tutaj podszczypywać, z drugiej strony bardzo poważna, taka stateczna, z drugiej strony, z trzeciej strony jeszcze mogą być jakieś podteksty seksualne, nie wiem, jakieś takie, wszystko taki miszmasz trochę tutaj czuję. I wy tak trochę będziecie stać właśnie nad tym wszystkim i tak będziecie się przyglądać i tak o co ci człowieku chodzi? No o co ci człowieku chodzi? Bo nie wiem, o co ci chodzi. Bo tak naprawdę będzie dużo jakichś takich flirtów, gadania tak naprawdę, a z czwórką mieczy nic się nie będzie działo. Wiecie, w realu nic się nie będzie działo. I to może być tak na zasadzie, że wy będziecie bardzo mocno stać, analizować i oceniać tą osobę przez jej zachowanie, przez to, co mówi, przez to, jak się właśnie zachowuje. I będziecie się zastanawiać, no właśnie, i to zostawiam tutaj bez dalszej interpretacji, bo wszystko wyjdzie w praniu. Co w waszej głowie, w waszym sercu? No wy, kochani, jesteście bardzo silną osobą. Dużo też przeszliście w swoim życiu. Myślę, że to was bardzo mocno zahartowało. I myślę, że ta siła to jest kwestia właśnie dwóch stron waszej natury. Z jednej strony, kochani, ta właśnie bardzo wrażliwa, raczkowa, delikatna. Z drugiej strony, kochani, macie w sobie też taką bestię, która faktycznie broni was przed podejrzanymi sprawami. Tak jak tutaj właśnie jest ten wąż, tak? Może bronić was przed podejrzanymi sprawami. I czuję, że tutaj ten instynkt trochę, bo tak bym go nazwała, będzie troszeczkę właśnie taki, bądź ostrożny, bo coś mi tu nie pasuje w tej osobie. Bądź ostrożny, bo ta osoba zachowuje się podejrzanie. I ta wasza raczkowa, delikatna natura będzie mówić, dobra, daj spokój, zobaczymy, niech se gada, zobaczymy, o co mu chodzi, o co jej chodzi i tak dalej, nie? A ta dzika natura będzie mówić, ty czekaj, czekaj, bo tu jest coś podejrzanego. Także możecie czuć takie troszeczkę rozchwianie, ale z drugiej strony właśnie, tak jak mówię, jest taka ogromna siła w was. Ta siła właśnie będzie też przyciągać innych ludzi, być może trochę słabszych, bo w momencie, kiedy my emanujemy taką siłą, często jest tak, że przyciągamy do swojego życia osoby mniej słabsze energetycznie, słabsze fizycznie, słabsze emocjonalnie, tak? To jest ta zasada polaryzacji niestety. Więc tak to może wyglądać. Zobaczmy tą siłę w takim razie tutaj u Was. No, szóstka buław, kochani, no właśnie wybłyszczycie. Tutaj ponownie, tutaj mężczyzna z lwem, tak? Mhm. Kochankowie.
Księżyc. No właśnie, to jest to. <laughs> Dużo analizy z Waszej strony, dużo analizy z Waszej strony, ale też takiej podejrzliwości, bo z jednej strony czujecie jakieś fluidy, że ta osoba czegoś od Was chce, że tutaj jest jakieś takie przyciąganie, że jest zainteresowanie, że wiecie, czujecie, że podobacie się tej osobie, że ona ma do Was jakieś takie właśnie te emocje, tą iskrę i to wszystko, ale z drugiej strony z tym księżycem do końca właśnie nie będziecie wiedzieć, o co chodzi, tak? Będą jakieś tajemnice, będą jakieś sekrety, ta osoba będzie, mówię, wkraczać, wycofywać się. No i z tym Królem Mieczy czuję, że w pewnym momencie powiecie temu dość i właśnie zablokujecie się. Powiecie, kurde, no stary, nic nie robisz w tym kierunku, to przestaniecie odpowiadać. Mam wrażenie, że będziecie odbijać tak piłeczkę i zajmiecie się po prostu swoim rozwojem, swoimi finansami, pewnymi innymi rzeczami. Czuję, kochani, że w Was dosyć szybko przyjdzie, że tak powiem, właśnie ta myśl, że sorry memory, ale z tego nic nie będzie, bo ja się nie bawię w kotka i myszkę, ja lubię klarowne sytuacje i nie mam ochoty, że tak powiem, na takie zabawy. No i o tym mówi też ósemka kielichów tutaj, że wy odchodzicie od tego, co wam nie służy i czuję, że po prostu ta osoba też nie będzie wam służyć, więc wy przestaniecie angażować się w tą sytuację, przestaniecie odpisywać, przestaniecie odpowiadać, przestaniecie w jakiś sposób, że tak powiem, angażować się w tą sytuację i w tą relację. Zobaczmy tą ósemkę kielichów. Dziewiątka pentakli. Dokładnie, skupicie się na sobie, na swoich potrzebach. Tutaj jest dużo niezależności, rozwój finansowy, rozwój kariery. Rydwan. O, część z Was może chcieć gdzieś wyjechać też, w jakąś podróż, solo. I koło fortuny, i bardzo fajnie. Moi drodzy, też może pojawić się właśnie, może się nadarzyć dla Was właśnie jakaś okazja do wyjazdu. To może okazać się niespodziewane, ale będzie w jakiś sposób bardzo, bardzo ważne dla Was, dla rozwoju Waszej kariery, finansów i takich rzeczy. Może to być, kochani, coś takiego jak trwała przeprowadzka, ale to może być też jakiś wyjazd służbowy, wyjazd na jakieś szkolenie, wyjazd do jakiegoś klienta, nie wiem, czy cokolwiek, ale też może wyjazd rekreacyjny, który po prostu pozwoli Wam przewietrzyć trochę głowę, zrelaksować się i spojrzeć na pewne rzeczy inaczej. Mogą przyjść wtedy jakieś ciekawe pomysły na rozwój, na eksplorowanie właśnie jakichś rzeczy i tak dalej. Może pojawić się po prostu też niesamowita okazja, taka finansowo, jakiś last minute w miejsce, które zawsze chcieliście pojechać i postanowicie po prostu pojechać. Także moje drogie raki, na horyzoncie jakaś podróż, zdecydowanie podróż, bardzo mocno. Ósemka kielichów, rydwan i koło fortuny, zdecydowanie podróż albo faktycznie zmiana zawodowa, która naprawdę przyniesie Wam bardzo dużo obfitości. I to też jest to, kochani, że Wy jesteście bardzo konkretni tutaj, skupieni na zmianach, skupieni na rozwoju, skupieni na finansach, skupieni na niezależności i nie będziecie przyjmować do swojego życia jakichś dziabdziaków, którzy sami nie wiedzą, czego chcą, prawda? No a tymczasem, kochani, czuję, że tamta osoba właśnie stanie na takim rozdrożu, z takim poczuciem, że straciła kogoś bardzo bliskiego swojemu sercu, no ale właśnie nic nie zrobiła w tym kierunku, no to hello. No, tak to właśnie wygląda, moje drogie raki, tak to właśnie wygląda, ale tutaj naprawdę jakieś super zmiany u Was zawodowo występują.
Ale też podróże. Kochani, no z dziewiątką pentakli niczego Wam naprawdę nie zabraknie. Nie zabraknie Wam finansów, będziecie dbać o siebie. Możecie nawet chcieć pojechać na weekend do jakiegoś spa, żeby tutaj, nie wiem, zreaktywować energię, poczuć się pięknie i tak dalej. Także tutaj weźcie jak czujecie, ale pojawi się szansa albo na jakąś podróż, albo na jakąś zmianę, na pieniądze, zdecydowanie, kochani, na pieniądze, ale przede wszystkim, kochani, czuję, że Wy ruszacie do przodu w kierunku czegoś lepszego dla siebie. Czegoś lepszego, bo tutaj, tak jak mówię, to co się dzieje, to Was niekoniecznie spełnia. Wasza energia to piątka buław. Powiem Wam tak, jesteście w bardzo mocno takim ognistym nastroju i bardzo takim walecznym trochę nastroju. Walczycie o swoje, o jakieś sukcesy, o klientów, o finanse, ale też czuję, że tutaj w pewnym sensie dla części z Was ta sytuacja już może Was trochę zezłościć, tak? Te wieczne tajemnice, to niedogadywanie się, te obiecanki, cacanki, nie wiadomo co i brak reakcji. Myślę, kochani, że część z Was po prostu będzie w pewnym momencie mieć tego podziurki w nosie i stwierdzicie, o nie, ja się nie będę denerwować, po prostu koniec z tym i tyle. Zobaczmy tą piątkę buław. Zresztą, moi drodzy, z piątką buław to też tutaj kwestia jest konkurencji jakiejś. Wprawdzie to jest wasza energia, ale ja też czuję, że po prostu wokół was się będzie kręcić dużo innych ciekawych osób i nie będziecie przywiązywać uwagi do kogoś, kto nie potrafi doprecyzować gdzieś tam swoich emocji, swoich uczuć i takich rzeczy. Zobaczmy tą piątkę buław. Trójka pentakli. Król mieczy. No dokładnie, wiecie co, no właśnie to jest to, że wy nie chcecie dłużej kontynuować takiego, nie wiem, to jest trochę takiej zabawy w kotka i myszkę, trochę właśnie, no właśnie to jest to, że nie wiem, wy nie czujecie tej osoby, kompletnie nie czujecie. Poza tym w ogóle, moje raki, wy jesteście bardzo mocno w męskiej energii, więc nawet moje panie możecie przyciągnąć po prostu mężczyznę w żeńskiej energii, tyle wam powiem. I to was może też trochę <laughs> irytować w jakiś sposób, że wy chcecie mężczyznę, no ale nie przyciągniecie mężczyzny, będąc w męskiej energii. Przynajmniej tak według polaryzacji. Kochani, no właśnie, tutaj ewidentnie odcinacie ze swojego życia właśnie tą przyjaźń, tą relację. I myślę, kochani, że z tym umiarkowaniem zachowujecie właśnie taki spokój przy tym. Tutaj nawet patrząc na to umiarkowanie, jakby ugaszacie jakiś pożar, bo tak patrzę, że właśnie akurat ta woda leje się typowo tutaj na ten ogień. Nie o to chodzi w tej karcie, ale tak mi się skojarzyło, że ugaszacie jakiś pożar. Mam wrażenie, że wraz z zamknięciem tej znajomości ugasicie też jakiś pożar w sobie. Poczujecie się po prostu lepiej, poczujecie się spokojniej, poczujecie się bardziej otwarci też na inne relacje. Nie wiem czemu, kochani, czuję, że po prostu ta osoba wywoływała w Was jakiś taki złość, agresję, jakiegoś wkurzenie i w momencie, kiedy powiecie tej osobie nie, nie wiem, zablokujecie ją gdzieś tam albo Po prostu przestaniecie się w nią angażować, odczujecie taki dobra, kamień z serca, nie? Jest mi lepiej, jest lepiej, jest czyściej, mogę się skupić na ważnych dla mnie sprawach, moja kreatywność wraca, no być może właśnie też pojawią się jakieś nowe potencjalnie osoby, którymi będziecie tutaj zainteresowani. Zobaczmy, co z zewnątrz, bo ten księżyc mnie tu interesuje. Wiecie, księżyc to tajemnice, to iluzje, to sekrety, to lęki, tak? Myślę, kochani, że właśnie to jest energia tej osoby. No ale zobaczmy, o, wisielec, pewnie, że energia tej osoby. O co chodzi tej osobie? Dlaczego tu się nic nie dzieje w ogóle? Dlaczego ona się tak zachowuje? To mnie bardzo, bardzo ciekawi. Wiecie co, ja mam wrażenie, że ta osoba po prostu jeszcze nie dojrzała. Bo mamy tutaj tego pazia pentakli i mam wrażenie, że ta osoba nie dojrzała, ale też może mieć problemy z taką samoakceptacją i z poczuciem własnej wartości. Mam wrażenie, że ta osoba ma trochę takie podejście, że z czym ja podejdę do tego mojego raka, czy do tej mojej raczki, tak? Przecież ja nie mam nic, to jest król dżungli, to jest osoba w centrum uwagi, jest kochana przez wszystkich, jest wspaniała, a ja nie mam nic, tak? Mam wrażenie, że ta osoba ma bardzo niskie poczucie własnej wartości i to też ją bardzo mocno blokuje, jeśli chodzi o rozwój tej sytuacji. Może mniej zarabia od Was, może jest młodsza, może jest mniej doświadczona. Nie wiem, z królem buław tutaj i z tymi blokadami może są jakieś problemy natury seksualnej, kochani. Jedno jest pewne, kochani, no ta osoba będzie bardzo się głowić nad tym, że wy odchodzicie, bo mówię, odejdziecie ewidentnie w kierunku kogoś nowego, czegoś innego i ta osoba poczuje takie rozczarowanie, ale z drugiej strony też nie zrobi nic. Ósemka mieczy, będzie kręcić się w kółko, w kółko, dalej wzdychać do was, ale no właśnie, ale no tutaj ja nie widzę jakiejś spektakularnej zmiany u tej osoby, przynajmniej na razie. Wprawdzie tam na spodzie jest wieża, ale czuję, że ta wieża to jest bardziej kwestią tego, że to wy nagle usuwacie się z życia tej osoby, tak? I sięgacie po jakieś swoje marzenia i tak dalej. No, także tutaj, kochani, jest kwestia niedowartościowania, bardzo dużego niedowartościowania tej osoby, dlatego ona nie zrobi jakiegoś kierunku, dlatego będzie się bawić w kotka i myszkę. I dlatego będzie Was wkurzać, tak? Bo tutaj jest jakaś różnica bardzo mocno energetyczna między Wami, więc no raczej kiepsko. Moje raki, nadzieje bądź obawy. No z dziesiątką mieczy macie nadzieję, że to po prostu wszystko się zakończy i będziecie mogli sobie pójść naprzód i nikt Wam już nie będzie przeszkadzał w tym wszystkim. Takie mam poczucie.
Wynik, rada. Dziewiątka pentakli. Piękna karta. Zadowolony z życia singiel. Zadowolona z życia singielka. Świetnie, świetnie prosperująca finansowo. Radząca sobie ze wszystkim elegancko. Dobre finanse, zadbanie o siebie, przyciąganie też. Świadomość, w co chcę zainwestować, a w kogo nie chcę zainwestować, tak? To jest tutaj, kochani, ważne. Więc wygląda na to, że kwiecień jednak zapowiada się pod względem singielstwa, ale takiego dobrego singielstwa. Na zasadzie, że nie będziecie tęsknić, płakać w poduszkę i marudzić, że jesteście samotni i tak dalej. Nie, będziecie się bardzo czuć dobrze w swojej skórze. Świetnie finanse będą sobie radzić, dzięki czemu też będziecie mogli sobie pozwolić na wiele rzeczy. Będziecie błyszczeć, będziecie przyciągać różne osoby do swojego życia, ale kochani, no właśnie waszym wyzwaniem też jest właśnie ta selektywność, żeby brać tylko to, albo brać tylko tych, którzy są warci waszej uwagi, którzy dorównują wam w jakiś sposób też energetycznie, żeby to nie było na zasadzie męczarni jakiejś, bo tutaj czuję, kochani, taką męczarnię. Naprawdę, całe czytanie to było takie o Boże, co tu się dzieje, nie? A w końcu jest taka ulga, w końcu jest ulga, że mogę być sobą, że mogę sobie przyciągnąć kogo tam chcę i że wszystko się układa tak, jak chcę. No właśnie, tu jest ten mag zresztą. No, dla części z Was ta Wasza manifestacja, jeżeli Waszą manifestacją jest przyciągnięcie właściwego partnera, kochani, no to jest w toku, to jest w toku, tylko no muszą zajść pewne procesy, które sprawią, że oboje będziecie gotowi na to wszystko, prawda? As mieczy, super. As buław. Czy Wy to widzicie, moje drogie raki? Wow, 3 asy, kochani, no właśnie, i Wy przyciągniecie tą miłość na koniec miesiąca. Na koniec miesiąca, albo czuję, że nawet bardziej w maju. Eremita, dziesiątka buław, królowa mieczy. No właśnie, kochani, bo to jest to, kochani, że wyznaczycie jakieś ważne granice a propos innych osób. I myślę, kochani, ważne jest, żebyście właśnie pozostali singlem w tym czasie, bo tutaj coś dojrzewa, idą jakieś wiadomości, coś się dzieje w tle, kochani. Ósemka pentakli, sprawiedliwość, głupiec. Chyba że dla części z Was to jest ta osoba w końcu, która dojrzeje i się ogarnie i ruszy do przodu. Chociaż nie, nie. Kurde, nie czuję tego do końca. Okej, dla części z Was, skoro to powiedziałam, może to być fakt, że ta osoba w końcu się weźmie w troki i naprawdę zabierze za robotę i zrobi jakiś krok w Waszym kierunku, ale ja czuję właśnie o to chodzi, że u Was chodzi o to, żeby zrobić jakąś taką selekcję wśród znajomych, wśród potencjalnych kandydatów, wśród jakichś tam osób, które się kręcą wokół Was, żeby tak jakby oddzielić ziarna od plew i zrobić właśnie tą przestrzeń na nowy początek, na jakąś nową miłość, na jakiś nowy związek, który jest Wam w jakiś sposób przeznaczony, który przyciągacie i który manifestujecie. No, siła, dokładnie, szóstka kielichów, piątka buław, no. Także tutaj, kochani, przyciągacie coś na koniec miesiąca, przyciągacie coś istotnego. No, 3 asy, kochani, 3 asy.
As mieczy, czyli klarowność na poziomie głowy, tak, zwycięstwo, as buław, czyli na poziomie działania, na poziomie ciała, no i as kielichów, czyli na poziomie serca. Trzy asy zapowiadają zdecydowanie nowy początek, zdecydowanie jakiś nowy związek, nowy romans, kochani. Na spodzie mamy gwiazdę, mamy arcykapłana i mamy szóstkę kielichów, czyli faktycznie wychodzi na to, że macie szansę poznać jakieś swoje spełnienie marzeń kogoś, kto jest Wam przeznaczony. Może poznacie tą osobę przez sprawy zawodowe. Bardzo silna energia. No tak jakby, kochani, znowu ten pustelnik wychodzi. Król kielichów, królowa buław i pustelnik. Właśnie tak jak mówię, Wy macie pozostać singlem w nadchodzącym czasie, bo tutaj idzie zakończenie jakiejś trudności i jakiś rodzaj transformacji, który otworzy Wam właśnie nową ścieżkę do stabilnego związku. To jest ten, kochani, as mieczy, to jest ten nowy początek. Więc nie bierzcie byle czego, tak bym powiedziała, i nie zawracajcie sobie głowy byle czym, bo naprawdę idzie do Was coś, jakiś konkret, jakiś konkret. I to bardzo, bardzo mocno tutaj stąd czuć. Nieźle. Dobra, zobaczmy kartę wyroczni dla Was, moje drogie raki, na koniec. Go the distance. Dokładnie. Czas dokończyć coś. No. Leg up, deep knowing, all that glitters, unfinished symphony. Właśnie o to chodzi, kochani. Ja mam wrażenie, że tutaj wszechświat Was bardzo mocno wspiera, przede wszystkim intuicyjnie, żeby rozróżnić pewne takie maski, żeby rozróżnić, kto jest dla Was, kto nie. Zakończyć właśnie jakieś cykle, odpowiedzieć sobie na ważne pytanie, bo jakieś nowe życie do Was idzie. Jesteście teraz tak jakby pomiędzy światami. No właśnie, i kolejny krok zbliży Was do waszej takiej bratniej duszy, do kogoś, w kogo warto inwestować i w co warto faktycznie wejść. Dobra, karta numer 47, Go the Distance, dotrwaj do końca, strona numer 71. I już Wam, kochani, czytam przekaz. Wytrzymałość, siła, długa droga. Dobra, już czytamy. Jesteś w lub przywołujesz harmonijny związek, który przetrwa próbę czasu. No, czyli przywołujesz, tak? Przywołujesz harmonijny związek, który przetrwa próbę czasu. Na dobre i na złe, przez wzloty i upadki, przetrwa napięcia, załamania i przebuduje je w siłę do wzrostu. Zostałeś ocalony przez moc regeneracji. Harmonia nie oznacza, że nigdy nie będzie problemów między wami, ale ten związek został wybrany z wytrzymałością i oddaniem dla ogólnej wspólnoty. Nowa piosenka zostanie napisana, instrumenty dostrojone, a symfonia miłości zacznie grać swoją melodię. Słuchaj sercem. Czyż to nie cudowne?
No, także kochani, widzicie, coś jest w tle, coś się dzieje. Muszą zadziać się jeszcze pewne ważne sytuacje, zanim ta osoba wkroczy w wasze życie. Widzicie, tutaj coś musi się, czuję bardzo mocno, że musi się coś zakończyć. Może ta osoba musi coś zakończyć w swoim życiu, wiecie, o co chodzi. I dopiero wkroczy w waszą przestrzeń. A tak jak mówię, no kwiecień upłynie Wam trochę pod kątem takich osób, które same nie wiedzą, czego chcą. To takich nie bierzemy, kochani. Skupcie się na sobie, na swoich potrzebach, na finansach, na własnym rozwoju i jeszcze troszkę poczekajcie, bo no tak jak mówię, 3 asy na koniec. No dzień dobry. Miłość jest w pobliżu, jest w waszym zasięgu energetycznym i niedługo wkroczy w wasze życie. Tak jest. Wszystkiego co najlepsze, kochani. Pięknego miesiąca Wam życzę, powodzenia. No i widzimy się za niedługo. Buziaki! Pa, pa!